The orcs have been repelled, and their war boss has been defeated. But this war is far from over. The orcs still threaten to overcome several major population centers, and could mass more than a large enough force to overwhelm the Imperial armies present on the planet. We have bought time, nothing more. But this is no longer a primary concern. Our scouts have recovered evidence that the forces of Chaos, the great enemy, may be operating on this planet, right under our very noses. We must face this foe wherever they stand. If there is even a chance that they are here, we must seek them out and destroy them. Inquisitor Toth is demanding that we leave the planet, but of all the powers his position grants him, commandeering a Space Marine company is not one of them. I must admit that I find his presence unwelcome so soon after the events on my homeworld of Cyrene. Inquisitors have a way of inflaming a guilty conscience, and that I do not need right now.
This warp storm could trap us here for a month or for a century. We cannot risk staying here. We must evacuate Tartarus before it arrives in 3 days' time.
The Imperial Guard and Holy Fleet can attend to the evacuation. The Blood Ravens have more pressing matters to contend with.
Such as?
I believe agents of Chaos have taken strong root here.
I sense no taint here. Even so, were there a Chaos presence on Tartarus, it is better we leave them here with the orcs than waste more lives fighting them. We could wish no worse fate for either of our enemies than to be trapped with the other. But we must leave here now.
That is a matter for my brothers and I to decide. We will use these 3 days to settle our affairs and satisfy our suspicions. Meanwhile, you have our transports to facilitate evacuation.
Colonel Brom, the captain and I must attend to matters of faith. If you would leave us, please.
But surely this involves me as a...
Forgive me for not being clear on the matter. I said please, when in fact I meant now.
This does involve him. You should have shown him a modicum of respect.
Captain, you uncovered extensive heresy on your home world. Cyrene, was it?
That has nothing to do with the events here on Tartarus.
But I believe they do.
You requested the Inquisition undertake an exterminatus, the destruction of your planet's entire populace, which we obliged.
I still fail to see.
Captain, I am not questioning your loyalty, but I must wonder if your actions on Cyrene have not affected your judgment. Perhaps that was a poor choice of words. I merely fear that you might see chaos where it does not exist. I ask that as a loyal subject of the Emperor, you serve the Imperium's interest before your own agenda.
Captain, that Inquisitor had no right to speak to you in such manner. But perhaps he is right. The coming storm will trap our enemies here where they can consume one another.
And what if the forces of chaos escape the system before the storm? No. We will not use this freak occurrence as an excuse to avoid our enemies, or our responsibility. They are here for a reason, and we will discover that reason.
We are with you, Brother Captain, as always.
The humans are coming your way in full force. You should hear their heavy feet long before you see them, and smell them long before that.
Orbital Command has indicated the dropship landed in this general proximity. We've discovered a path, Captain. It's obvious someone has been digging here.
Cut by orcs?
I've never seen an orc lend such a careful hand to a task.
If it wasn't orcs, then it must be the forces of chaos. We will follow this path and discover the truth behind what has transpired here.
Hope is the first step on the road to disappointment. With me, brothers.
The sacred artifact will now be available to us. Construct it, and we will have access to powerful abilities.
Yes, my lord. I sense danger. We will root it out.
No hej wszyscy, witam w kolejnym odcinku.
I sense danger.
Tym razem jestem troszeczkę bardziej zrelaksowany.
We will root it out.
Nie wiem czemu, ale coś mnie tak wzięło na przemyślenia.
Yes, my lord.
Przestałem się chyba gniewać na Dawn of War 3. Wiem, to już będzie tak mocno wałkowany temat, że pewnie już sobie włosy z głowy wyrywacie.
Yes, my lord. Getting into position. Scouts here.
Kurwa, znowu Dawn of War 3 będzie opowiadał.
Fear not the cycle.
Nie, dzisiaj nie.
While the enemies of the Emperor still draw breath, there can be no peace.
Odpocząłem sobie, dałem sobie trochę czasu na przemyślenia i tak dalej. Stwierdziłem sobie, że będę miał to po prostu w dupie.
Hope is the first step on the road to disappointment.
Bo w sumie przecież mam stare Dawn of Wary,
None can stand before the Inquisition.
Yes, my lord.
How can I serve?
więc co mnie tam te nowe będą obchodzić w każdym razie.
Men, you will follow my directives from here on out.
Zobaczmy, czy w ogóle... Właśnie.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
Nie wiem, czy z generałem da radę połączyć infiltrację, zaraz się zobaczy. W każdym razie na początku, no co, standard. Nunna rozbudowa bazę, więc troszeczkę sobie tutaj potniemy, żeby nie było ciągle to samo, bo
I await your instructions.
Stand before the Inquisition.
jakie nuda, no bo tu się za każdym razem robi to samo, no.
No one will stop us.
No shit. Dobra.
I will crush the enemy beneath my feet.
Więc teraz poślijmy ludzi na zwiat i zajmijmy się walką.
Agreed.
Walką w Warhammerze? Nie. Kto by pomyślał?
Orcs!
Here to serve.
Attack!
Orki. Orki z Majorki. Ale boją się strasznie.
Scouts in position.
Biegną przed nas i zdechły.
We will move ahead
Wait.
Super.
and mark any enemy positions.
They weren't attacking. They were fleeing.
None can stand before the Inquisition.
What could inspire fear in an orc? Hope is the first step on the road to disappointment.
Co może... Izydorze, pozwól, że ci odpowiem. Co może wywołać strach u orka?
Here to serve.
No, nie wiem, widzieliście ten kawałek technologii, drodzy Space Marines, w swoim użyciu, nazywa się miotacz ognia.
I will do as you ask.
Walk softly.
Może jestem trochę przesadyczny w tym względzie, ale wydaje mi się, że odrobinkę tutaj
Yes?
For the glory of the Emperor.
przeoczył. No dobra, więc spróbujmy pozajmować sobie terytorium, aż
Follow my lead.
Scouts ready.
coś się stanie.
Infiltrating enemy territory.
No bo standardowo idziemy przed siebie, zajmujemy, okopujemy się, idziemy dalej.
I sense danger. We will root it out. I sense danger.
Swoją drogą...
We will root it out.
O!
Something is not right here. These orc bodies do not look like they were dispatched by
Nie.
I await your instructions.
Imperial hands. We must proceed
O!
I will do as you ask.
with caution.
At your command.
Ciekawe, czyimi rękami zostały w takim razie posiekane.
Gathering intelligence. I sense danger. We will root it out.
Nie wiem, może jakaś taka bliższa analiza, na przykład przyjrzenie się
Yes, my lord. Scouts advance.
Eldar.
zwłokom.
On patrol.
Perhaps we were mistaken about the presence of the forces of chaos.
Be it Eldar or Chaos, I will have answers either way.
Gathering intelligence.
Press on.
Słusznie. Powinniśmy kopać dupy i zbierać odpowiedzi, jak mówi stare amerykańskie przysłowie.
Scouts ready.
Ale w tym razie tymczasem jesteśmy, prawda, atakowani i ze wszystkimi Eldarami rozprawimy się w bardzo łatwy sposób,
Scouts charge.
None can stand before the Inquisition.
stosując tą samą serową taktykę. Kiedy uda nam się bazę rozbudować na drugi poziom i będziemy mieli dostęp do... O, a tu się jakieś ciupagi nam pojawiły z dupy.
Yes, most beneficent one.
No dobra, zajmijmy się nimi.
I shall never tire.
O, jak widać, Eldarzy wykazują się niezwykłą inteligencją, atakując posterunek, który mój, prawda, serwitor będzie naprawiał.
Most beneficent one.
Scouts here.
Można się spytać, ci unikatowi, bardzo rzadcy wojownicy na skalę galaktyki, których zostało naprawdę
Commencing infiltration.
Hope is the first step on the road to disappointment.
garstka na świecie i którzy specjalizują się w używaniu, prawda, takiej taktyki uderzenia i odwrotu, którymi przewodzi
Through discipline is the first step on the road to disappointment.
Routine 721 initiated.
ta daleko widząca ta wieszczka, tak, że tak powiem, I ona
I am ready to pass judgment.
And duty.
wykoncypowała sobie, że hej chłopaki, słuchajcie, imperatywem będzie to, żebyście polecieli na ten randomowy, strategiczny punkt, zaczęli go atakować i zostali zabici.
Agreed. We are united in his service. Follow my lead. Agreed.
Tak, to trzeba.
Dark Reapers, fall back.
Tego nam trzeba.
We need Rhino transport tanks.
None can stand before the Inquisition.
They will allow us to get through unscathed and attack the Dark Reapers on those cliffs above.
Oh really? Wspaniale. Tutaj jest z kolei część misji, która jest naszym takim... O, autosave oczywiście.
Rhino transports are now available.
We are united in his service.
Build them at the machine cult.
Ta część misji jest lekkim <laughs> tutorialem i to dość chamskim, gdyż widzicie, generalnie gra stara się nas przekonać do tego, żeby powinniśmy używać jednej z najbardziej beznadziejnych i bezużytecznych jednostek w grze. Przynajmniej spróbować i przekonać się sami, że są beznadziejne. Skąd wiemy, że są beznadziejne? No w tej misji akurat nie. Są nam potrzebne. Są nam potrzebne z tego względu, że z jakiegoś powodu dowództwo całej operacji uznało, <laughs> że nie przydadzą się nam Assault Marines z jetpackami, którzy mogliby się tam wjebać i rozgromić wszystkich w trzy dupy w kilka minut de facto.
Scouts awaiting orders. Commencing infiltration.
Nie. No bo po co? Ale ja sobie kupiłem jeszcze Whirlwinda, żeby wam pokazać jedną <laughs> rzecz. Jaki jest zajebiście skuteczny. No bo Whirlwind, tak? Coś, co powinno nachrzaniać rakietami, przynajmniej tymi sześcioma, tak sru, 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 sru i pokryć cały teren.
How can I serve?
Siedzi sobie i pierdzi w stronę naszego przeciwnika. No już zbudowaliśmy relikt, więc możemy werbować aptekarzy, gdyż dotąd tego nie mogliśmy zrobić oczywiście, ponieważ ponownie dowództwo w walce z orkami uznało, że pomoc medyków bitewnych nie przyda się naszym wojskom.
At your command. On patrol.
No bo po co?
I sense danger. We will root it out by their intelligence.
Tak samo jak i tutaj Assault Marines. No można dywagować, że a, bo to się w lesie dzieje, nie wiem, może się biedacy wpieprzą na drzewo i umrą. To może im nie damy. Ale jak się przekonacie po kolejnych misjach, jest to zupełnie porąbany pomysł, tak?
Scouts awaiting orders.
No, tu są ci Reaperzy, a Whirlwind oczywiście napieprza wszędzie, tylko nie tam.
None can stand before the Inquisition.
To jest taka ostatnia próba przekonania was, że tego w tej grze nie wolno budować, nie powinno się. No chyba że chce się pobawić od tak. A my w tym czasie budujemy mój ulubiony serowy zestaw, czyli Space Marinów przynajmniej z dwoma wyrzutniami rakiet na zespół, maksimum z czterema. Dlaczego? Sami się przekonacie. Ja tutaj wyznaję takie podejście, już przerzućmy ich powoli tymi Rhino na drugą stronę i będziemy sobie tak jeździć w jedną, w drugą. Zabierzemy może z 2, 3 oddziały, a potem wyczyścimy to wszystko. No a w każdym razie moje ulubione podejście w tej grze, i przynajmniej w grze singleplayerowej, bo nie ma inaczej po co, tak, tam gdzie się gra Space Marinami, we wszystkich Dawn of War'ach,
This is where I leave you. On alert, brothers. The enemy must be nearby.
The cycle.
Bierzemy pełną grupę, tak?
Mind over matter.
Znaczy, co rozumiem poprzez pełną grupę? Pełna grupa to jest to, co da się zaznaczyć i wpisać pod grupę Control 1, 2, 3 i tak dalej, tak? Jeżeli, znaczy no, to jest maksimum. Maksimum jednostek, które da się zaznaczyć naraz i dowodzić, tak? Więc jedną grupę robimy całą z dreadnoughtów. 8 dreadnoughtów uzbrojonych w działka, cokolwiek de facto może być tam. No i drugą drużynę, czyli Marinesów uzbrojonych w różne rzeczy, ale przynajmniej w dwie wyrzutnie rakiet na drużynę.
He who stands with me shall be my brother.
Może być tam jakieś miotacze ognia, na wypadek gdyby ktoś bliżej podszedł i trzeba by go było podpiec i złamać mu morale, etc., etc. Ale o tym się będą zajmować dreadnoughty, które już miotacze ognia mają. Więc tak czy inaczej, jeżeli mamy 8 oddziałów, każdy ma przynajmniej po dwie wyrzutnie rakiet, to jest 16 rakiet w salwie. Do tego dorzućmy fakt, że przynajmniej
I will leave you here. An open mind is like a fortress with its gates uncovered and unguarded.
trzy oddziały mają po 4 wyrzutnie rakiet, to jest dodatkowe 6 wyrzutni rakiet.
At your command.
To podnosi naszą liczbę do 22 w salwie.
My aim shall not falter.
Nie ma żadnej jednostki poza supersami, czyli tymi, prawda, Land
I shall not fail.
Scouts in position.
Raidery, awatary Kane'a i tak dalej, które by taką siłę ognia przetrzymały.
There is no such thing as innocence, only to hindsight.
Więc w sumie wszystko, co jest pojazdem i budynkiem, zdejmujemy albo na hita, albo na dwie salwy.
Defending objective, Scouts here.
This day shall be a glorious one for the Imperium.
No i to jest Dawn of War 1, tak. No, tutaj jak widzicie, no sobie tak na spokojnie przejdziemy.
Confirmed. For Terra. For Terra.
Teraz wyczyścimy tych dzwońców na, prawda, skarpie.
Confirmed. Follow my lead.
A oni mocni są w zadach, chyba że im się podejdzie. O, no dobra, to trochę, no, panowie, nie atak move, tylko move i atak.
Follow me into battle. We shall know no fear. For the glory of the Emperor.
Oni mają taką manierę dziwną, że dojdą sobie do wniosku, aha, <laughs> jak nam każą się ruszyć i atakować, to poruszymy się tylko do stopnia, gdzie nasza najbardziej, znaczy broń o najdalszym zasięgu jest w stanie cokolwiek zrobić i potem staniemy i będziemy się patrzeć jak te kwoki, tak?
I serve mankind. Fight heavy duty. We shall know no fear. We shall know no fear.
W ziarno na przykład, albo w co innego, nie wiem. Teraz są te takie telewizyjne show o tureckim tam, Boże, jak mu tam się było?
We are united in his service. On alert, brothers.
No oczywiście Whirlwind, przestań.
The enemy must be nearby.
Panie, stul pysk i nie wal w naszych, bo są zbyt dobrzy dla ciebie.
Walk softly and catch a big gun.
No okej.
No więc co my tu mamy? Naprawmy tego ziutka. Nie wiem po co w sumie, bo już wyczyściliśmy tych frenzy, ale jak sobie niech będzie, to będzie i niech będzie przynajmniej naprawione, tak?
Agreed. Even in death I still serve. None can stand before the Inquisition.
Mamy już zasobów tyle po tym siedzeniu na tych kilku punktach.
Command me. At last, back to war.
4 elektrownie, nawet nie musiałem ich podkoksać, żeby, prawda, upgrade'ować, żeby były
I will be there soon.
He who stands with me shall be my brother.
mocarne na tyle, żeby produkować non-stop energię.
For Terra.
Więc mamy to generalnie w dupie.
Agreed.
A teraz przesuńmy wszystkich naszych ziutków. W sumie nie wiem, po co jeszcze tego Whirlwinda trzymam. No, niech sobie posiedzi.
Fate is eternal. Even in death I still serve.
Niech wie, nie wiem, tak czasami w Ameryce są takie laurki, dają na przykład dla dzieci bardziej zdebilnionych, zdebilałych retardów, tak?
Take me into battle.
I shall obey.
Którzy brali udział w zawodach sportowych i na przykład raz odbił piłkę i to przez przypadek, dostanie laurkę, żeby się nie czuć jak no, jak retard, powiedzmy.
I await your instructions. Routine 71 initiated.
None can stand before the Inquisition.
A my w tym czasie weźmiemy nasze elitarne wojska i, prawda, zrobimy to, co robimy najlepiej, czyli weźmiemy Dreadnoughta, każemy mu tankować, a wszystko inne z tyłu
How can I serve? Praise the Emperor.
I am the instrument of his will.
będzie po prostu młócić jak popadnie.
They will burn.
No. Niech Dreadnought sobie idzie, on ma bardzo fajny assault move, czyli
On alert, brothers. The enemy must be near.
postawę, która oznacza, że będzie zbliżał się do celu, strzelał ze wszystkiego, co się da i w międzyczasie, o kurwa, Whirlwind, no nie, gdzie on jest?
None can stand before the Inquisition.
Gdzie on jest? Tu jest. Stul pysk! I w ogóle się nie odzywaj teraz. Już żeś się narobił, teraz swołocz poszedł won.
I am the instrument of his will.
On ma bardzo fajny ten Dreadnought, rozkaz, postawę, tak jak wspomniałem. Czyli on idzie do celu, kiedy mu wydamy rozkaz ataku, aż wejdzie, prawda, w zasięg walki wręcz, a do tego czasu strzela.
I shall crush you beneath my inquisitorial boot. I shall end
To też się stało bolączką Dark Crusade'a, ponieważ w Dark Crusade'zie było to podejście relika zupełnie z dupy, żeby sobie... O, i sru, no i wszystko pada, rakietki, a co?
by his word.
I stand ready.
Scouts here.
<laughs> W Dark Crusade'zie było to z dupy podejście właśnie relika, żeby sobie
Strategic point identified.
How can I serve?
wszystkie jednostki, które się poruszają, w tym i Marines, uzbrojeni w zwykłe boltery czy te karabiny plazmowe, etc., żeby to zbalansować, żeby nie byli zbyt przekoksani, na przykład ktoś ucieka, a to no, pokonaliście mój oddział, to ja się nimi odwrócę, żeby
I await your instructions. As you wish.
On my way.
wrócić silniejszym kolejnego tygodnia, haha!
Fate is eternal. Yes?
Żeby tak się nie dało ich rozstrzelać zbyt łatwo, no to wszystkie jednostki poruszające się i strzelające znerfiono i to
What is it you desire? Beware the alien.
None can stand before the Inquisition.
tragicznie.
None can stand before the Inquisition.
Znerfiono do stopnia de facto, gdzie
Defending objective.
They will burn.
miały, że tak powiem, stałą szansę na trafienie, czyli 15%. No a to oznaczało, że na przykład Dreadnought stał się bezużyteczny z tą swoją bronią, na przykład z tym działkiem automatycznym, czy jakąkolwiek bronią, po prostu, chociaż to z drugiej strony też było ciekawe, bo Dreadnought stał się z jednej strony bezużyteczny w swoim podstawowym konfigu, takim domyślnym,
Agreed.
który najczęściej był używany, a stał się użyteczny w swoim jeszcze bardziej podstawowym konfigu, czyli nieupgrade'owanym. Czyli po prostu jak Seba wchodził z dwoma piąchami i napieprzał, tak? Taki no z Neymanem by wygrał, na pewno.
No one will stop us.
A my w tym czasie upgrade'nęliśmy sobie kolejny cap dla pojazdów.
No one will stop us.
No i nakiłowaliśmy, żeby cały miliard dreadnoughtów wychodziło z fabryki.
No one will stop us.
To nie jest kult maszyn, to jest fabryka dreadnoughtów.
No one will stop us.
I tak się to powinno nazywać. <laughs> Ja wiem, ja tutaj się śmieję. No ale od tego to jest w tej grze, tak? Po to się ten budynek stawia, żeby stał dreadnoughtami. Jakby to była taka mechaniczna dupa z taką dziurą. Dobra, to porównanie było słabe. No ale wiecie, do czego zmierzam. Okej, sobie wzmocnimy się od tak stare przyzwyczajenie. A my w tym czasie bierzemy swołocz i w pieriod. Aż zrobi nam się pełna wataha dreadnoughtów, tak?
No one stop us.
At least we
Czyli pełne
I shall crush you
know that the orcs in
tam 8 oddziałów.
beneath my
One się gotują,
Eldar are not in league together.
inquisitorial
pichcą, na ostatni szturm będzie.
When one enemy attacks another, it does not mean they aren't in league, just that they are living up to their lack of honor.
And those who lack honor deserve death.
Their judgment is at hand.
Ci, którzy nie mają honoru, zasługują na śmierć.
Scouts in position. Yes, my lord.
Bardzo fajne stwierdzenie.
On patrol.
To znaczy, generalnie jest w tym trochę prawdy, z takiego Space Marinowskiego punktu widzenia.
They.
Scouts ready.
Bo to się tyczy oczywiście tych heretyków, którzy tam zdradzili.
On patrol.
O, panie skaucie, co pan tam robił?
Scouts advanced.
Całe szczęście, że was wyciągłem i upgrade'nę sobie was i resupply zrobimy. Chociaż w sumie to oni i tak są niepotrzebni, bo... No bo cóż, no ale mam do nich sentyment. Skoro się wyspełnili na początku misji, to już ich sprawimy, żeby sobie przeżyli do końca. A co, będę łaskaw. No bo przecież.
No one will stop us.
I teraz cokolwiek się nam pokazuje, no to my przytłaczamy ogniem.
I shall crush you beneath my inquisitorial sight.
W sumie nie tyle przytłaczamy ogniem, co nasz Dreadnought robi czystki.
Ruin to while the enemies of the Emperor still draw breath.
Możemy rzucić jakimś granacikiem, chociaż nie wiem po co, bo zanim rzucimy granacikiem, zanim te nasze lundki się przesuną, to będą musieli... Znaczy, jeżeli są blisko, to nie ma problemu.
I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
Natomiast kiedy są daleko, na przykład w zasięgu tam walenia ciężkich bolterów, będą musieli ruszyć dupkę.
I will crush the enemy beneath my boot.
A jak ruszą dupkę, to będą musieli odstawić ciężkie bolterki. Jak odstawią ciężkie bolterki, to tracą DPS, więc taki trade-off.
Even in death I still serve.
No, tutaj już drugi się wypichcił. Tutaj już kolejne się wypichciły.
Even in death I still serve.
O, tam następny, super. No i tak sobie zasypiemy wroga, prawda, szafami gdańskimi dwudrzwiowymi.
Faith is eternal. No one will stop us.
Made in space.
I have awoken.
Tak właśnie. A tutaj jest baza orków. Zaraz obok, którą wypadałoby na przykład umniejszyć o
I am the instrument of his will. We think alike.
no tak mniej więcej pełny wymiar populacji ichniejszy.
Command me. To me, my brothers. I will be there soon.
Ale najpierw dajmy rozkaz, żeby to Dreadnought poszedł, prawda, naprzód, gdyż
I am ready to serve again. Even in death I still serve.
chcemy, żeby to on tankował. No właśnie.
They will burn.
Z Dreadnoughtami jest o tyle fajnie, że ich można, jeżeli macie gdzieś jakiegoś serwitora, czy tam tech priesta, czy nareszcie jak na to patrzeć.
Death to the heretics.
Tutaj jest serwitor for some fucking reason. Skoro mamy serwitora, no to można go potem podesłać i na przykład mu przykleić plasterek z pancerzem. No. A odnośnie jeszcze tego, co mówiłem wcześniej, Rhino, bezużyteczna jednostka.
Will stop us.
Przynajmniej w bitewniaku. Bo dlaczego tutaj jest bezużyteczna?
Their judgment is at hand.
Bo tutaj zbiera wciry od wszystkiego.
Their judgment is at hand.
Od tego zacznijmy. Czyli jeżeli mamy
Death to the heretics.
takich właśnie tych gości, którzy mają te działka miotające shurikenami. Kurwa, shurikenami, no.
I shall crush you beneath my inquisitorial boot.
No to wyobraźcie sobie, że gwiazdki ninja wystrzelone z takiej większej kosmicznej megaprocy no, rozwalają prawda, nasze pojazdy.
I will crush the enemy beneath my boot.
Bo gwiazdki ninja.
Scouts ready, infiltrating enemy territory.
God damn it. Tu się oczywiście śmieję. W bitewniaku wszystkie pojazdy, które mają pancerz, są odporne na tak zwane small arms, tudzież broń przeciwko soft targets, czyli miękkim celom, głównie ludkom.
No one will stop us.
Jeśli zapakujemy tam kogokolwiek, no to po prostu są bezpieczni. A co więcej, my już się tutaj przegrupowaliśmy na kolejną ofensywę. Mamy pełną grupę dreadnoughtów i idziemy. Co więcej, Rhino w
Prepared.
Establishing a secondary base near this location will give us a forward position with which to engage the enemy.
O. Secondary base powiadasz. Sorry, Gabyś, nie potrzeba. Jeżeli zaś chodzi o same Rhino w bitewniaku, no raz, że zwyczajna broń w stylu boltery, karabinki, te shurikenogówna nic im nie zrobią, więc dlatego są pożyteczne, podczas gdy tutaj ich hapeki spadają szybciej niż gacie grubasa po świętach, a
Scouts in position. Search commencing. I sense danger.
I am ready to pass judgment.
Point it out.
przynajmniej w bitewniaku możemy z tych Rhino strzelać. Tak? Tam jest broń zamontowana na szczycie. Tam jest taka klapka u góry, przez które ci nasi Marines mogą peekaboo zrobić i tra-ta-ta-ta-ta do wszystkich dookoła.
I am prepared.
Mając przy tym osłonę pancerza. Tutaj nie. Bo, no bo tak.
Scouts ready. Gathering intelligence.
Logic, kurwa.
We will move ahead and mark any enemy positions.
Zeskautujmy sobie naszymi skaucikami, co tu mamy.
Gathering intelligence.
O, shit! Dobra, retreat! Retreat! Ale no surrender.
Search commencing.
Tak, bo to Warhammer.
Yes, my lord.
Poślemy tutaj 8 dreadnoughtów, zrobią porządek, a w tym czasie nasza pierwsza grupa z marinami, proszę bardzo, przynieście swoje rakietki, robimy masakrę.
At your command.
Yes? I am prepared.
Tratata. No po prostu, panie, jak to wygląda. <laughs> No i teraz, dobra, tu możecie, nie wiem, róbcie co chcecie, chłopaki, ale generalnie bym polecał rakietki na przykład na te gatewaye, znaczy webwaye, gateweby, gayweby, gateway weby, czy coś tam.
With my inquisitorial They I am ready to pass judgment.
No i wszystkim daliśmy rozkaz do ataku i nagle, uwaga, uwaga, się tylko załadują i sru, i sru, rakietki lecą.
They death to I am ready to pass judgment.
No dobra, no to w sumie tyle w porządku po szóstalu. Pozdro 600 dla Eldarów.
We
Taldir się spisała. Tak, otóż Taldir tutaj była, czy nie?
I will
Tu jakaś inna była frędzla.
walk softly.
Bo jeżeli Taldir, to na pewno chciała swojego imperialnego bolca.
There is no such thing as innocence, only
Kto czytał Love Can Bloom, ten wie.
So the good Inquisitor senses no chaos here. How fortunate for the Imperium that such keen-eyed eagles stand vigil over her gates.
What dark crafts have these Eldar invoked?
None. At least not here. The servants of Chaos sacrificed this poor guardsman themselves.
To what end, Isidore?
I know not. I believe the altar is a marker, a waypoint in a map that leads elsewhere. Someone defaced many portions of text. Regardless of what Chaos seeks here, the altar requires a sacrifice of blood, or more likely, a life.
Brother Isidore, you have an hour to study the altar. Document everything as is our tradition.
Then burn it, lest its taint infect us all.
But Gabriel, there is much to learn from here. We should not be too eager to...
Learn what? Chaos does not teach. It misleads and it betrays. There is nothing to learn here save for our next course. These transports have been damaged somehow. Make the repairs and be quick.
Well, well, Brother Isidore, what betrayal have you wrought? Disabling your own vehicles? Harboring artifacts despite your good captain's instructions?
Gabriel does not understand. He does not appreciate the significance of this.
Oh, but I do.
Quiet, heretic. Once I find what you seek, I will use it against you for the glory of the Emperor and my brothers.
You wish to deal me a harsh blow, to prove your strength and worth. Well, then come to me. I wait at Mount Korath.
Have no fear, sorcerer. I will be there.